Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Dawno mnie nie było, bo tam wakacje, budowa i tak dalej. Ale słuchajcie, <laughs> dzisiaj mam naprawdę fajną sprawę. To warte pokazania jest. Zobaczcie, tutaj z jednym klientem <clears throat> uruchomiliśmy projekt odpalenia tempomatu i komputera pokładowego w Octavii dwójce, w FL-ce. Nie miał tego. No to dobra, no przysiedliśmy, no to taka i taka manetka padła, sterownik obsługiwał, więc kupujemy maneteczkę, kodujemy i już. No i zamówił taką maneteczkę, którąś z tych, już nie wiem teraz, która jest która. <laughs> Przyjechała manetka, podłączyliśmy, komputer ruszył, tempomat ruszył, ale nie działają wycieraczki. Jakaś zrypana, coś się stało, połamana czy coś. No i faktycznie rozebraliśmy stronę wycieraczek. To jest taki film u mnie na kanale, tutaj wrzucę Wam u góry linka, jak to rozebrać, jak to tam się robi z manewrowaniem z tymi manetkami. No i rozebraliśmy, no i tam jest taka dźwignia, która przesuwa suwak elektryki wycieraczek. Taki tam. Potem ja to Wam to pokażę. Ale chodzi o całą historię. No to dobra, no odesłaliśmy ją, że nie działa. Tam do tego sprzedawcy z Allegro. Wysłał drugą. No przyjechała druga, Krzysztof przyjechał. <laughs> Założyliśmy w ciemno, że działa. Słuchajcie, nie uwierzycie, no ten sam problem. No jest ten sam problem. Otworzyłem ją, to załóżmy tą, otworzyłem ją. W środku dokładnie wyłamany ten sam bolec, ta sama dźwignia, co tym steruje suwakiem do wycieraczek. No masakra. Krzysztof się wkurzył, ten facet do nas zadzwonił, ja mu wytłumaczyłem, panie, wysyłacie takie manetki, to jest połamane. On mówi, dobra, teraz sprawdziłem, wysyłam taką. Przyjechała ta manetka. No i co? Powiecie? Noż kurwa, była tak <laughs> samo rozwalona, no. No tak samo rozwalona. Ja wam to pokażę. Tutaj taką jedną rozbiorę i wam pokażę, o co chodzi z tym, nie? No bo to jest niemożliwe, trzy manetki jakieś. Wszystkie są z roku tam 18, 19, 17. I żeby miały taką wadę fabryczną, albo ktoś nieumiejętnie zepsuł, pokażę wam, o co chodzi, bo też już mnie tutaj też taki wątek gdzieś prowadzę, z kimś mu pomagam, że ma podobnie, że coś już drugą manetkę i coś się dzieje i jakieś tam dziwne błędy. Tu nie ma błędów żadnych, tutaj po prostu jest, są niedziałające wycieraczki. To znaczy, co tu nie działa? Tu nie działa
Tylnia wycieraczka.
tylnia wycieraczka, spryskiwacze, czyli nie działa, wiecie co, ten ruch od siebie do siebie, nie? Po prostu ta dźwignia za to odpowiada. No i pokażę wam teraz, jak to w środku wygląda i co tam się połamało. Ciekawe. Zobaczcie. Mam tu dwie takie manetki. Obie są zepsute.
Manetka, która idzie do auta, jest już przygotowana do montażu. Hybryda, pokażę Wam, jak zrobiona z tych dwóch, których pokażę Wam, jak to wygląda. No, dziwny przypadek. 3 razy. Zobaczcie, dobra, Torx numer 8. Wykręcamy tą pokrywkę. Tamta jest złożona z dwóch. I to sobie ten właściciel sobie sam to ogarnął, bo się też wkurzył. Pokażę Wam, no i brawa dla niego, bo ja tam myślałem, że się nie da. Tak tu oglądałem te zatrzaski i mimo środy i te inne różne. Patrzcie, wyciągam tą manetkę. Tam się wyciąga prosto. Do góry w całości. I jednocześnie wyciągamy tą prowadnicę dla tej takiej kulki, która robi nam te przeskoki, nie? Tutaj w tym miejscu. I mamy maneteczkę. Tak, to jest to trykadełko, takie, gdzie tryka nam manetka. Zobaczcie, wyjąłem tą manetkę i spójrzcie. <clears throat> Ona tymi stykami, tymi tutaj, jeździ po tych stykach. To jest ruch ten, czyli wycieraczek głównych. Natomiast tam pod spodem jest przesuwadełko. I to przesuwadełko jest przez tą dźwignię przesuwane w ten sposób. Czym jest przesuwane? No taką dźwignią, która jest tutaj. Tu jest taka dźwignia plastikowa, taka centymetr długości. Także tak to wygląda. Ta centymetrowa dźwigienka, którą <laughs> zaraz Wam pokażę. Jest to taka dźwignia. I ta dźwignia powinna sobie sterczeć tu. I popychać to suwadełko tutaj, nie? I w tych trzech manetkach, o których Wam mówiłem, to było dokładnie tak samo złamane. To było dokładnie tak samo złamane. Po prostu tego tu nie było. Także no po prostu rzeźnia, nie? Fajne manetki. Tu nawet z tym automatycznym trybem otrzymywania odległości chyba. To nie dla Octavii. Takie tutaj cuda. I teraz tak. Jak się okazuje, To można wyjąć, tylko trzeba zdjąć ten biały plastik. Tu go się podważa w ten sposób. On jest taki wahliwy. I z tego trzpienia on schodzi, z drugiej strony też schodzi. Można wyjąć to białe i ze środka wtedy wysunąć cały ten element takiego tego popychacza razem z tą dźwignią. I na przykład mając takie manetki swoje, no to już nie ma co się bawić w odsyłanie, tylko trzeba wyjąć ze swojego ten element z dobrą dźwignią, wsadzić, to wszystko ładnie na ciepło zrobić i da się, nie? Także tak tutaj chłop sobie zrobił. Pozdrawiam serdecznie. Krzysztofa sobie sam ogarnął, no bo to już za trzecim razem dopiero temat ruszymy do końca. Także ma zrobioną dźwignię, ona już idzie właśnie do montażu. No, także moi mili, jak można się <laughs> wcertolić kupując od handlarzy? Sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy to było, czy to przypadek? 3 razy, czy nie? Dobra, zamontujmy tą, co jest złożona z dwóch, hybryda. To znaczy, że ta manetka lub ta, ja już nie wiem która, nie posiada z tej strony też tego bolczyka i na przykład z tej strony nie włączycie długie, krótkie. W tej lub w tej, bo nie ma bolczyka, który przesuwa dokładnie tę analogiczną dźwignię. Jo. Takie klocki, klocki. Zamontujmy tą złożoną z dwóch, dobrą i zobaczymy, czy gada. Zobaczcie, tak wygląda ta sprawna manetka. Przełożone wszystko w niej jest tak, jak być powinno. Wiecie co, no filmy u mnie na kanale są, jak montować sterownik, jak wymieniać manetki tu w Octavii w FLC. I spójrzcie sobie, tutaj może Wam gdzieś link dam, jak gdzieś wymieniałem, a ja to wymienię i zobaczymy, czy to wszystko działa tutaj w tych manetkach teraz, nie? Tam widać ten, no zresztą widzieliście, tam widać go. Dobra, ja to odpalę i zobaczymy, czy działa wszystko. Założone, odpalamy. No i co? Nie działały wycieraczki. O. No, <laughs> naprawione. Się udało. Komputer teraz tak.
Wyostrz. Tak, komputer już był zakodowany wcześniej za pierwszym razem. Także komputerek działa. Tak, kierunkowskazy działają, światła działają i długie działają. To jeszcze tempomat, no ale tempomat, no to dobra, podłączę kompa i tak jak to złożę, skasuję błędy, no i odpalimy tempomat. Zobaczymy, czy działa. No ale będzie działał, tutaj się musi działać, u mnie nie ma tak, że nie będzie działał, on musi działać. Także słuchajcie, no taka historia z manetkami, no. Jakbym tego nie widział, to bym nie uwierzył. Rzeźnia. Trzymajcie się, hej.